Dożynki to zwyczaj praktykowany jeszcze przez Słowian i plemiona bałtyckie, który przetrwał do dziś. To ludowe święto połączone z obrzędami dziękczynnymi za ukończenie żniw i prac polowych. Tegoroczne dożynki województwa mazowieckiego odbyły się w Muzeum Wsi Radomskiej. Honory starostów dożynkowych pełnili Marzena Kołacz-Rosołowska i Grzegorz Kołacz.
Przede wszystkim reprezentujemy dzisiejsze, dzisiejszą uroczystość. Wręczyliśmy chleb gospodarzowi, który został rozdany wszystkim uczestnikom tegorocznych dożynek wojewódzkich.
Na ich program złożyły się tradycyjnie barwny korowód z wieńcami dożynkowymi, uroczysta msza święta pod przewodnictwem biskupa radomskiego Marka Solarczyka, ceremonia dzielenia się chlebem, regionalne przysmaki, występy zespołu pieśni i tańca Wolanianki czy Stowarzyszenia Kontrast z Pionek. Zarząd Województwa Mazowieckiego reprezentował tym razem wicemarszałek Rafał Rajkowski.
Jeżeli chodzi o ten, to spotkanie wszystkich sołectw, wszystkich gmin z województwa mazowieckiego, no to przede wszystkim wielkie święto, święto dla e, całego województwa i tym bardziej się e, cieszymy tym, że to jest tym razem w Radomiu, po raz pierwszy w Muzeum Wsi Radomskiej. Mam nadzieję, że też wrażenie tych wszystkich delegacji dożynkowych, tych wszystkich osób, które przyjechały z całego województwa, e, będzie bardzo pozytywne.
Podczas dożynek nie zabrakło staropolskiej tradycji, ale i dobrej zabawy. Były wystawy maszyn rolniczych, projekcje filmów, stoiska kół gospodyń wiejskich i twórców ludowych. Wielu gości przyciągnęło zwłaszcza autorskie stoisko Krajowej Sieci Obszarów Wiejskich w województwie mazowieckim z konkursem wiedzy o Unii Europejskiej i Mazowszu Koło Fortuny, wieloma ciekawymi wydawnictwami i dożynkowymi pamiątkami.
Ta tradycja jest celebrowana.
Witamy bardzo serdecznie panią Ilonę Jaroszek, dyrektor Muzeum Wsi Radomskiej.
Ja jestem członkiem zarządu powiatu grójeckiego i u nas co roku organizujemy, pomimo tego, że pandemia trwa w, ostatnich, w ostatnim roku, to organizujemy dożynki powiatowe corocznie.
Bardzo serdecznie witamy pana Jerzego Zawodnika, wiceprezydenta Radomia. Mam nadzieję, że jest razem z nami, że spaceruje, tak, zwiedza.
Są one tak samo liczne, jak i te dzisiejsze wojewódzkie.
Rozstrzygnięto również konkurs Najaktywniejsze sołectwo Krajowej Sieci Obszarów Wiejskich – Sukcesy widać po sąsiedzku. Nagroda za piąte miejsce trafiła do sołectwa Różkowo, położonego w województwie mazowieckim w powiecie nowodworskim w gminie Nasielsk. Czwarte miejsce w konkursie na najaktywniejsze sołectwo zdobyła wieś Gnaty w gminie Lelis. Tym samym otrzymało nagrodę w wysokości dwóch i pół tysiąca złotych. Najniższy stopień podium i nagroda w wysokości trzech tysięcy złotych trafiła do sołectwa Myszadła w gminie Jadów w powiecie wołomińskim. Drugie miejsce i pięć tysięcy złotych przypadło sołectwu Laski w gminie Izabelin. Najwyższy stopień podium to sołectwo Nowy Duninów w gminie Nowy Duninów. Już za chwilę dowiecie się Państwo, jaki był dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok dla rolników i sadowników oraz zaprezentujemy zwycięski wieniec dożynkowy. Mała liczba zakażeń oraz coraz więcej osób zaszczepionych przeciw COVID dziewiętnaście pozwoliło na odbycie się dożynek województwa mazowieckiego. Pandemia odbiła się negatywnie również na sektorze rolniczym.
Ten rok był bardzo ciężki dla e, polskiego rolnictwa, dla sadownictwa e, z dwóch powodów. Pierwszym powodem to był, e, była pandemia e, występująca w, no, na całym świecie, tak? Spowodowała ona e, problemy i trudności w zbycie produktów, które my e, wytwarzamy. E, Drugim problemem były złe warunki atmosferyczne. E, My jeszcze jako sadownicy jesteśmy w połowie tak naprawdę zbiorów i przed nami jest e, właśnie e, rwanie e, jabłek.
Bardzo serdecznie dziękujemy. Zespół Skarszewiacy na czele z panią Pauliną Mamczarz. Ze Skarszewa oczywiście. Drodzy Państwo, ja poproszę, żebyście Państwo zajmowali miejsca.
E, Cały czas e, padały ostatnio e, e, opady atmosferyczne, e, które spowodowały, że te jabłka są gorszej jakości.
Bardzo serdecznie raz jeszcze witamy na dożynkach województwa. Bardzo serdecznie witam pana.
Między innymi w takich przypadkach z pomocą przychodzi samorząd województwa mazowieckiego.
Jeżeli chodzi o wsparcie finansowe, no to to jest niebagatelne, bo to są naprawdę grube miliony, które trafiają bezpośrednio w ramach zarówno infrastruktury dla, potrzebnej dla rolnictwa, jak również wsparcia konkretnych działań samych rolników i no za to odpowiada Departament Rolnictwa w Urzędzie Marszałkowskim, ale my mamy to poczucie, że robimy naprawdę wszystko, żeby wesprzeć w tych wszystkich instrumentach polską wieś jak najbardziej.
Podczas wojewódzkich dożynek wybrano najpiękniejszy wieniec. To wyróżnienie zdobył w tym roku powiat zwoleński. Drugie miejsce zajął wieniec powiatu ostrołęckiego, a trzecie powiatu radomskiego. Dożynkowy wieniec od zawsze związany był z tymi obchodami. Dawniej przynoszono gospodarzowi z pola. Jak widać, ta tradycja nie ma zamiaru popaść w zapomnienie.
Wsparciem dla lokalnych samorządów jest również już po raz piąty konkurs Najaktywniejsze sołectwo Krajowej Sieci Obszarów Wiejskich Sukcesy widać po sąsiedzku.
Począwszy od K S O W-u, czy, czy F O G R u, czy e, PROW-u. No, tych środków mamy dużo, mamy dużo konkursów, które też e, ogłaszamy. Ja ostatnio podpisywałem sto trzydzieści, prawie sto trzydzieści umów e, z kołami gospodyń wiejskich. To też pokazuje, jak dużo jest e, tych e, kół gospodyń, tych organizacji, które są aktywne w swojej lokalnej społeczności.
W dwa tysiące siedemnastym roku do konkursu zgłosiło się siedemnaście sołectw, w dwa tysiące osiemnastym już dwadzieścia. Rok później było ich dwadzieścia dwa, a nabór ubiegłego, pandemicznego roku zakończył się liczbą dwudziestu czterech zgłoszonych aktywnych sołectw. Ten rok to rekordowa liczba trzydziestu najmniejszych lokalnych społeczności docenionych przez wójtów swoich gmin i wytypowanych do Krajowej Sieci Obszarów Wiejskich w województwie mazowieckim do walki o najaktywniejsze sołectwo K S O W. dwudziestego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku komisja konkursowa dokonała wyboru tegorocznych laureatów, a uroczyste zakończenie konkursu wraz z wręczeniem symbolicznych czeków odbyło się dwudziestego dziewiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku podczas Dożynek Województwa Mazowieckiego w Muzeum Wsi Radomskiej. Wyróżnienia w konkursie K S O W zdobyło jedenaście sołectw. Przedstawicielom symboliczny czek o wartości tysiąca złotych wręczył wicemarszałek województwa Rafał Rajkowski. Niestety przedstawiciele sołectwa Nowy Duninów, czyli zwycięzcy konkursu, nie mogli stawić się po symboliczny czek na kwotę siedmiu tysięcy złotych. Zapytaliśmy więc o odczucia srebrnego medalistę.
Ogromne wyróżnienie, bardzo się cieszymy. To jest ogromna motywacja do dalszej pracy na pewno.
W Laskach pojawiliśmy się z naszą kamerą w ramach odcinka o inteligentnej wsi. W ramach dwudziestopięciolecia powstania gminy Izabelin stworzono tam mural składający się z wizerunków mieszkańców.
Wiele przed nami z tych działań dotychczasowych, tym czym się chwalimy, czym wymieniamy się z innymi sołectwami również, to na przykład wolontariat, który prowadzimy sołecki. Pani Agnieszka jest koordynatorem, jest także przewodniczącą naszej Rady Sołeckiej. Wolontariat z młodzieżą, wolontariat na rzecz osób starszych, na rzecz mieszkańców.
Pomysłów nie brakowało i nie brakuje w sołectwie. Powstała już koncepcja ścieżki turystycznej, a realizowana jest największa obecnie inwestycja na tym terenie – polana rekreacyjna.
Prowadzimy również spotkania, zajęcia dla mieszkańców, takie jak joga, shinrin-yoku, czyli te, które w obecnej pandemii były możliwe do zrealizowania, czyli tak naprawdę na zewnątrz.
Cieszymy się, że z roku na rok widać po sąsiedzku coraz więcej sukcesów i że mazowiecki instrument aktywizacji sołectw i inne pomoce finansowe proponowane przez gminy, powiaty i samorząd województwa mazowieckiego przekładają się na realną aktywność, pomysłowość i pracowitość sołectw, sołtysów i rad sołeckich.
Dzisiaj drugie miejsce. Za rok główna nagroda.
Taki jest plan.
Więcej informacji znajdziecie Państwo na naszych profilach w social mediach. Szczegółowe informacje o tym, jak można pozyskać dofinansowanie, dostępne są tymczasem na naszej stronie internetowej w w w kropka mazowieckie kropka gov kropka p l oraz w w w kropka mazowia kropka p l. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.